Uuu. Dzień dobry, pierwszy raz na rowerze. Pierwszy dzień treningowy, poniedziałek. I zaczynamy od dołu do góry, po kolei, sukcesywnie, przeszkoda po przeszkodzie. No, pierwszy skok na Canyon Gapie przesadziłem z prędkością. E, przeleciałem dwa metry lądowanie. Trochę mnie zgniotło na nim, bo ono jest mega krótkie. Muszę jeszcze wiele razy skoczyć tego Canyon Gapa, żeby być pewny co do prędkości, żeby móc zacząć myśleć o jakichś trikach.
Oh shit! Yo! Yeah!
Dzisiaj miałem bardzo super poranek, bo odblokowałem praktycznie całą linię. Wszystkie najstraszniejsze rzeczy zostały przeze mnie poleciane. Między innymi Price is Right drop, czyli mój największy drop. Okej, robimy to znowu. Jest tak samo strasznie, ale trzeba. No, nie było na luzie przed skokiem dużego dropa. Raczej mega adrenalina, strach, szybki oddech, bicie serca i mindset typu let's go. Polska górą. Patrz! Przed poleceniem tego dużego dropa zrobiłem kilka speed checków. Zawsze ktoś jest z boku, patrzy, jak y, zawodnik najeżdża, mówi, czy według niego jest dobrze, czy za wolno, za szybko. No i ja powiedziałem, że polecę bez hamulca, bo tak mi się wydawało, że tak będzie dobrze. Ale coś mi podpowiedziało w ostatnim momencie, żebym trochę przyhamował, więc przyhamowałem na początku zjazdu i przed samym wybiciem też troszeczkę zahamowałem. Na szczęście, bo i tak mocno przeleciałem lądowanie.
I nie chcę nawet myśleć, co by było, gdybym poleciał tak, jak chciałem, czyli bez hamulca.
Nice one.
Still deep.
Still deep.
Polish Airlines.
Yeah.
Było tak daleko, że ziomki wzięły miarkę i to zmierzyli. I mamy tam dwadzieścia dziewięć metrów, rekord skoczni tegoroczny. Spróbuję tu pojechać dużo wolniej. Dobra.
Yeah, man!
That was better.
Yeah, perfect.
Oh, actually this drop is smooth.
Yeah.
Not like fucking boom.
But it's big, man.
Pierwsza sesja na tej dolnej hopie tutaj. Fajnie niesie do góry, jest czas na dobre supermeny. Ale nie wiem, czy jest czas do double flipa, więc jeszcze rozkminiamy, czy po prawej stronie wybicia nie dorobić kawałka naszego wybicia, które będzie wyższe. Zobaczymy.
Nie ma co robić, ładna pogoda. Co się będziemy obijać, jak se można pokopać.
Jest pomysł taki, żeby przerobić to ostatnie wybicie na podwójne wybicie. Z prawej strony będzie nasza dokładka do double flipa. I układamy tutaj ścianę worków. Nasza dokładka będzie wyższa niż oryginalny kicker. Dosyć wąska raczej, więc może to śmiesznie wyglądać, ale może to działać, jest duża szansa.
North Shore.
Tak, zrobiliśmy sendera, dobudowaliśmy się do zwykłego wybicia, żeby szaman mógł robić dwa flipy, no i przed chwilą testował i wszystko pięknie działa. Czuję, że jest czas na dwa flipy, także dobra robota dzisiaj siadła. Kolejny dobry dzień.
Plan na dziś. Pojeździć znowu wszystko, dużo, żeby czuć prędkość, wiedzieć, ile hamować na każdą przeszkodę, no i zacząć robić triki. Pierwszą misją będzie flat spin na Canyon Gapie. Dobra, jadę.
Wiesz? Nie. To na razie kilka lotów na wprost, nie?
No.
A będziesz robił flipa, czy od razu będziesz robił flat spina?
Flat spin. Witam. Dobra, flat spin wjeżdża teraz.
Jest!
Aaaa!
I dobrze, zajebiście!
<laughs>
Jo! O gościu!
Wow.
Jest!
Wow. Trochę się bałem, dlatego w tą stronę trochę poszedłem.
Nie no, swoje lądowanie.
Na jego lądowanie wylądowałem.
Jo!
Aaaa! Kurwa mać! Wow! Wow, dobra, mamy flipa tam, mamy flat spina tu w miarę. Tu będzie trójka, ale idę wyżej jeździć. Jaram się. Mam tutaj po dużym dropie hipa, na którego bardzo trudno wyczuć prędkość. Skaczę go już dzisiaj trzeci raz i nadal nie mam pojęcia. Najeżdżam na kicker i nie wiem. Loteria, więc no. Chcę go pojeździć jeszcze. O, przestało teraz wiać. No ale i tak chyba tylko to pojeżdżę i idę na lunch, bo już jestem wykończony, wykończony psychicznie po tych wszystkich akcjach stresujących. Idzie dobrze.
Met a woman, time passed, wedding day, and my feet turned cold at the tone of those wedding bells.
I co, panie Przemysławie, działa to?
Działa to. Każda przeszkoda przejezdna, przetestowana. Działa elegancko, może jeszcze będą jakieś poprawki. No ale jest dobrze.
Rozgrzeję się wnoszeniem i robię teraz chyba.
I czekaj tutaj. Okej, dobra. Polska górą.
Opa!
Bang!
Kur...
Idealnie!
Nice one, Simon.
Fajnie, jeb... Polska górą, lecimy, kolejny krok do przodu. Teraz mission complete.
Ale
Polska górą, jedziemy z nimi!